Pompuj rap 3, sprawdź to. Puh.
Jestem cichy, reprezentuję Wielkopolskie. Czepiają się ksywki, bo rozpierdol przynoszę. Rymy szorstkie, przepalam wasze zwoje. To czołowe zderzenie z tirem na prostej drodze. Nawijam pół roku, zjadam połowę z was. Dobrze przesłuchaj, zobacz, jak pompuję rap. Puść to jeszcze raz. Fundamenty jebną szwach, takich jak ja potrzebuje polska scena. Wokal dochodzi tam, gdzie światło nie dociera. Serce z podziemia, rap wpisany w moich genach. 11. wers, wchodzi pasożyt do ciała. Spuściłem tlenu wiarze, która pompowała. 6, 4, 0, 0 razy 3, jebła szesnastka. Tracisz litry krwi, stoję przed majkiem. Niczym panczo morderca, w powietrzu latają szczątki twojego mięsa.